Nie, nie mamy wysyłki.
Siema.
Ten pan nie czuje się dzisiaj za dobrze.
Nie, nie mamy.
A czemu ty to tak odwracasz? Czemu nie pokażesz, co my tu mamy?
No bo teraz będziemy. Ja dwie, ty dwie.
Aha, okej.
Siema wszystkim, lecimy.
Proszę uprzejmie.
Balza. dwadzieścia pięć.
Aha, to mi dałeś nazwy, których wypowiedzieć nie umiesz?
Cicho. dwadzieścia pięć milimetrów, dziesięć strzał, sto trzydzieści osiem gram neku.
Okej. F dwa.
F dwa, cena czterdzieści cztery złote. Zresztą wszystkie będą czterdzieści. Trigonus dwadzieścia.
Podejrzewam, że na one też wszystkie mają tyle samo.
O, trigo, Trigonus dwadzieścia pięć milimetrów, dziesięć strzał, sto trzydzieści osiem gram neko.
Mów głośniej.
No właśnie.
No wszystkie mają tyle samo neku.
Tak.
No sto trzydzieści osiem gram.
No teraz ty te dwie.
Czyli jak e, wiemy już, że wszystkie mają kaliber dwadzieścia pięć i sto trzydzieści osiem gram neku, to pokażę Wam jeszcze te dwie, czyli tu mamy Mefisto i Chiarę. E, Beniu dał mi te dwie, ponieważ nie może tych nazw wypowiedzieć.
No, umie. O, zobaczcie, jeszcze jest pod, podstaweczka taka. O, a pudełeczko na petardki.
Albo na pamiątkę.
Albo na pamiątkę. Tak.
Po dobrej zabawie sylwestrowej.
Tak. Zapraszamy na Pyro Family, na...
Patrz się w kamerę, jak rozmawiasz.
Zapraszamy na... E, cicho. Na Pyro Family, na Facebooka. Jak widzicie, idzie handel, dużo ludziów przyjeżdża, tam ciocia e, grzeje już, dwa wózki załadowała, nie wiem kto to wy, wyprowadzi.
A my paradujemy swoimi
A my tu nagrywamy i dobrze się bawimy, ale ktoś musi pracować przecież, wiecie, nie?
Tak, na nasze utrzymanie, nie?
Tak, na nasze utrzymanie, no.
Takie życie.
Tak. Takie, pozdrawiamy, lecimy z koksem. Balza od Argento. O! Efekt ten złoty taki opadający i crackling. No to są małe kosteczki, nie? Ale leje. Słyszycie, bo ja mam parasolkę, mam Chiara. No efekt ten nie do nagrania kamerą, ale widzicie, spada do ziemi. Z migotaniem niebieskim, białym. Kurczę. Ten deszcz, no. Dobra. Trigonus od Argento. Mała kosteczka następna. O, ta wyżej strzela. O, i ten złoty crackling. Ten ładniejszy taki.
Mefisto.
O, ja lubię takie złote efekty.
O, ładne.
Tylko kamera ciężko je nagrywa, nie wiem.
Tak. Ty, ale ładne efekty.
Tak. Mimo że dosyć mocno wieje, to i tak się długo utrzymują.
Taka malutka. Pa, spada tu do ziemi. No bo wiatr wieje, nie?
Wiatr wieje.
Ty, fajna, za czterdzieści cztery złote?
Fajna, fajna, bardzo ładne efekty złote. Długo się utrzymuje, no bardzo fajniutka.
Tak, ale oceniajcie sami. A my mamy teraz dylemat, czy odpalać <laughs> rakiety. Ale to już pozdrawiamy wszystkich.